Dobra, się nagrywa. Wchodzimy do naszego nowego domu. Tu są schody. Fajne, no, schody.
Mhm. Nasz salon.
To jest salon. Kominek będzie za, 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 zacowany.
No, zamurowany.
Zamurowany i tylko zostawimy kratkę wentylacyjną, żeby nie było bałaganu. Tutaj widać, że było malowane, ale by trzeba trochę odświeżyć.
Mhm. To jest do zrobienia i to most.
Co jest?
Do zrobienia.
No.
Ładne panele.
Ładne panele są, ale brudne. Teraz idziemy do kuchni. Tu jest skrytka na boiler, którego nie ma, chyba powinien być. Mi się tak wydaje.
Mhm.
To jest pompka.
Jest pompka?
No, teraz wchodzimy do kuchni. Kuchnia to cała jest do wymiany, bo mamy już nową kupioną.
Mhm. To płyta jest ładna nawet.
Ze wszystkimi sprzętami. Tutaj to okno się zrobi tak, jak powinno być, nie będzie zamurowane.
No to się tak...
A jej się tak podoba, ja będę walczył o to.
To znaczy ja bym wolała inne okno.
To wszystko będzie wywalone i będzie nowa kuchnia. Będziemy z ojcem ją zakładać. Tutaj kibelek przeciekał, ale bank to naprawił. Tutaj powinien być piec Angielka, ale my wstawimy taki, nie wiem jak on się po polsku nazywa, piecyk, jak gdyby centralny ogrzewania.
Piecyk.
Także nie będzie trzeba kominka, tylko wszystko będzie tutaj grzane tym kominkiem i ciepła, ciepła woda i kaloryfery.
A ja jak będę piec stać w tym miejscu?
No właśnie tu może być ten piec, to się zobaczy.
Albo nie, to będą szafę.
No, tutaj jest punktowe oświetlenie i tutaj też założymy takie. Tu jest wyjście na ogródek, który się łatwo otwiera. To trzeba nowy zamek wprowadzić. To jest taki ogródek. Dosyć zapyziały. Nowe okna są, tak przy okazji. Tutaj jest jedno pomieszczenie, które później zobaczymy, co jest w środku. Tu jest chyba woda. Tu jest drugie pomieszczenie jakieś, nie wiem co to jest. No i tu jest taka jakby coś tam na pranie, jak oni to mówią, ale to będzie na mój motor. Tu jest jakiś tunel czy coś zarośnięty, to nie wiadomo co to jest. Zamurowane to jest takie coś, nie? Idziemy dalej. A z tyłu dom wygląda tak mniej więcej.
Trzy pokoje z kuchnią i łazienką. Chodzimy. Tu jest taka skrytka. Tu będę Anię trzymał, jak będzie niegrzeczna. Tu jest jeszcze jedna skrytka, nie wiem na co. Idziemy do góry. Tu jest licznik. Tu jest alarm. Tu jest kaloryfer. Idziemy po tych schodach. Schody są porządne. Idziemy do kibelka. Kibelek wygląda, jakby był, jeśli chodzi o płytki, remontowany niedawno. Prysznic. Tu jest fajny grzejnik. To jest grzejnik, Ania, wiesz o tym, nie? Pełno muchów zdechłych. Kibelek też nie wygląda na stary. Umywalka.
No, płytki dosyć ładne.
No płytki nie są, ale te drzwi bym tu wymienił. Nie wiem, tak mi się tak nie podobają.
Trochę krzywe są.
Tu jest pokój <clears throat> powiedzmy dzieciaków albo Sary.
Ten meble pokaż.
Tu mamy taką ładną szafę przeszkloną. <clears throat> Dosyć głęboką.
Ona była krótsza, bo zobacz, tam są szyny. Widzisz?
No, może bywa. Co jeszcze? Druga strona.
Jest Ta środkowa jest.
Płytsza. Półki się porobi.
Tutaj jest głęboka.
To jest głęboka taka. Tu jest taki pająk dla Ani, zostawię go.
Mhm.
Tu jest okno plastikowe.
Na podwórko.
No widok taki se.
Nasze podwórko.
Wioska jak wioska.
Mhm.
Nasze podwórko.
To się zobaczyłam, że jednak myjnie.
Są jakieś szafki, które chyba wyrzucimy.
Nie, zostawiamy.
Nie ma drzwi. Szkoda. Tu jest kolejny schowek.
Mhm. Fajnie będę miała na.
No, nie wiem na co, na ręczniki. Tu jest boiler.
No.
Akurat jest boiler.
To po co tutaj, a na dole nie ma?
Nie, nie wiem, jeden na ciepłą wodę, a drugi u góry jest zbiornik, widzę, jeszcze ocieplony watą.
A ten jest elektryczny chyba. No.
Nie wiem, jak tam wejdę w ogóle, żeby coś zobaczyć.
Mhm. Nasz pokój.
To jest nasz pokój. Ładne ma szafki.
Ale to są naprawdę no, takie porządniejsze.
Wygląda, jakby były zrobione niedawno całkiem.
No.
Tutaj miejsce na łóżko.
Taka szafka Ania będzie się malować. Dla mnie. Taka narożna szafa.
Fajnie, będę miała ubrania. Ja, ja mam tą, a ty masz tamtą, okej?
A czemu ja mam mniejszą? Tu są takie okna kratkowane.
Okay? Bo ty jesteś facetem w końcu, nie?
Widok z tej strony.
Pomieścimy się w tych szafkach.
Piękna wioska.
No to zobacz, z kluczykiem.
Armaty. Gdzie jest kluczyk?
To jest szafka z kluczykiem.
Aha. Tu jest kawał deski, który powinien być tutaj.
Tutaj, tutaj, no.
Przy tym.
Ale ta, to mi się ta podoba.
No, taka szuflada.
Nie, to ogólnie dla mnie, nie? Tutaj będę miała miejsce moje kosmetyki.
Mhm.
Szafkę. Właśnie chyba zostawię bez tej deski. Wiesz?
No.
Tu pewnie były półki. Ale ja sobie półki tu zrobię. Taki. Bo nie, bo wtedy się z, z tym nie zmieści.
Tutaj nie wiem, co tu. Tu chyba tylko łóżko przyjdzie.
Nie wiem, ja chyba tutaj... No, tylko łóżko.
Tu jest takie pomieszczenie małe. Nie wiem, to chyba będzie dla Maxa.
Maxa. Będzie większe, jak się usunie. Ja, ale fajna ta półka gdzieś ona tutaj jest.
No to było niebiesko.
No tak, to jest bardziej...
Tu jest taka wielka szafa, Ani się jej nie podoba.
A jej nie chcę. Nie Adam, naprawdę, zobacz. Ani... Ja chcę ją usunąć i wstawić zwykły taki kominek z półkami.
Ona się nie zna. Tutaj Maxie będzie miał fajną szafę na wszystkie zabawki.
Ale, ale gdzie jest zabawki, a jego ubrania to gdzie? Gdzie on to będzie trzymał? I tutaj łóżko nie wejdzie na szerokość.
Takie łóżko wejdzie, przecież ono jest krótkie.
Nie. Nie, Adam. Nie wejdzie, ja chcę usunąć.
Tu jest jakiś kabel. Nikt nie wie, co to jest za kabel. Może powinien być pod tą listwą.
Może antena?
Gdzie? No to jest kabel od prądu.
Hmm.
Tu jest jeszcze raz okno. Nasz samochód ładny.
Nie jest za głęboka szafa. Jakby, ewentualnie możemy zostawić, ale ją tak trochę tyle uciąć.
Dobra, pomyślimy. Na strych to ja nie wiem, czy w ogóle jak się da wejść.
No. No nie wiem, to może szafkę sobie podciągnąć, jak chcesz. I to wszystko. Trzy pokoje ma.
No, to wszystko. No.
No nic.
Teraz idziemy na dół do tych pomieszczeń.
I chcesz wejść?
Gdzie?
No, zobaczyć ten styl?
Teraz nie chcę. Idziemy zobaczyć na dół do tych pomieszczeń. Dawaj klucze.
To masz. Zobacz, tutaj musisz się pomieścić, bo co? No mi się podoba to jest, zobacz, Adam, to są płytki.
No, weź klucze, zanim się skończy ten.
No. Za długo będzie robić to, no wyłącz na chwilę.
Co? Dobra, dobra.
Nie wiem, co to?
Hipopotam. Otwieraj.
Masz dwie kłódki?
Ja myślę, że to będzie jakiś stary motocykl z sześćdziesiątych lat, jakiś B M W.
Nie. No to wiadomo, żaden klucz nie pasuje.
Ten małe przecież weź, a nie te duże.
Są dwa małe i obydwa małe sprawdziłam.
Tak?
To nie pasuje. To też.
Daj no, ja, ja wcisnę. Trochę siły trzeba.
Nie, te małe są od tej kłódki.
No wiesz,
No już widzę.
to zardzewiałe już, nie?
Mhm.
Ten będzie od tamtej kłódki chyba. Tylko te trzy zostały. No to nie ma co sprawdzać, nie?
Już mówię ci, że to są od tej.
Mm-mm.
No dobra.
Nie pasuje.